Eliasz Jankowski, Legnica się nie przytula. Mieliśmy to hasło przewodnie w poprzednim wywiadzie. Gratulacje w ogóle, Eliasz.
Dziękuję i witam wszystkich uprzejmie.
Strasznie się cieszę, że wygrałeś, bo reprezentujesz środowisko kickbokserskie bliskie mojemu sercu też. No i cieszę się, że dobra walka. Mi się podobała, ale tak naprawdę dużo na charakterze też. Czego zabrakło, żeby tak wyraźnie wypunktować rywala?
No wiadomo, patrząc na swoje umiejętności, swoją wiedzę i doświadczenie, no to mogę tutaj szczerze powiedzieć, że nie jestem zadowolony ze swojego występu dzisiejszego dnia. Wiem, na co mnie stać, co mogę pokazać i potrafię. No tutaj spóźniałem się z kontrą, na pewno serie były za krótkie. Powinienem je troszeczkę wydłużyć, widząc, że przeciwnik dobrze schodzi, nurkuje, tak dużo przestrzeliłem ciosów. No wiadomo, też troszeczkę chciałem za bardzo na początku po prostu trafić, pokazać, kto tu naprawdę rządzi. Dopiero w, pod koniec drugiej, na początku trzeciej rundy zdałem sobie sprawę, że tym sposobem nie za wiele tu zdziałam, że trzeba zacząć się rozluźniać, więcej, więcej puszczać luźnych ciosów. No bo przeciwnik dobrze, dobrze, dobrze po prostu nurkował i unikał moich tych mocniejszych, dynamicznych ciosów, co po prostu było troszeczkę za czytelne, tak? Nie było to akcjami złożonymi i dopiero jakiś cios w punkt, tylko pojedyncze, mocne. No niestety to jest widoczne, a dla zawodnika, który ma dodatni bilans w boksie, no to po prostu to było czytelne i zdążył to unikać, tak? Także mam nadzieję, że troszeczkę to później poprawiłem, no ale tak mówię, no, no wiem, na co mnie stać, nie jestem zadowolony z tej walki, musiałem to powiedzieć.
Nie, okej, ale też było widać tak, że bazowałeś na doświadczeniu, bo dobre przepuszczenia, wychodziłeś i ciosy, ponawiałeś te akcje po zejściach, tak? A to już jest coś takiego, co, co w zasadzie on powinien jako pięściarz i, i, i powiedzmy bardziej doświadczony od ciebie pięściarz na tej niwie zawodowej robić, a ty to robiłeś i nie dawałeś mu tutaj pola.
No tak, to prawda, schodziłem do boków. Nie ukrywam też, że w, w pewnym momencie zacząłem po prostu uważać na głowę, tak, bo dostałem tam głową, żeśmy się zderzyli dwa razy, więc stwierdziłem, że nie ma co nurkować, bo kolega, przeciwnik strasznie pochylał się do przodu z głową, więc po zejściach do boku też bardziej wolałem kontrolować, gdzie ta jego głowa, zanim się wyprostuje, a zamiast zadać tak naprawdę jakiś dobry cios. No, no parę tam dołów wiem, że weszło mocniejszych, zacząłem też te doły szukać tylko z tego względu, że właśnie na górę nie mogłem nic trafić. No ale rzeczywiście no czułem, czułem, że widzę dużo, tak przepuszczałem, ciosy nie robiły na mnie wrażenia, no zabrakło po prostu tego czegoś.
Ale powiem ci tak, e, chyba jesteś zadowolony, bo tak, pierwszą walkę z Huczko przegrałeś, teraz masz zwycięstwo jeden jeden, no i też potwierdziłeś, że kickbokserzy doskonale sprawdzają się w, w tej chwili w boksie, tak? No bo co by nie powiedzieć, to kilku, kilku twoich kolegów po fachu, tak bym powiedział, z ringów kickbokserskich w tej chwili dzieli i rządzi tutaj na przynajmniej Babilon Promotion, tak? Bo jest Janek Lodzik, dzisiaj zobaczymy, jak się sprawdzi Michał Królik.
Zobacz, pewnie nie jest to jakiś ostatni też zawodnik z tego, z tego pola.
No tak, tak, to prawda, rzeczywiście.
No i dzisiaj Eliasz Jankowski, tak?
E, Rzeczywiście teraz już troszkę emocje opadają, rzeczywiście też nie mogę powiedzieć, że, że aż tak jestem zły, bo rzeczywiście walkę udało się wygrać. E, Czułem, że ją kontroluję, tak, e, widziałem, widziałem akcję przeciwnika. E, To, co teraz powiedziałem, to po prostu są rzeczy, które na, na gorąco mam sam sobie do zarzucenia, ale też po prostu wiem, że było do, dużo fajnych rzeczy, a walka dała mi tyle, że wiem teraz, nad czym popracować, e, co zmienić i na pewno w kolejnych walkach e, nastąpią pewne zmiany, e, na które mnie stać, a myślę, że będzie wtedy piękniejszy mój boks.
Czy ta rotacja z rywalem, czy rywalami przed samą, przed samym wydarzeniem, to jest tak, że wolałbyś już po prostu spokojnie wiedzieć, że walczysz z tymi, z tymi i nie mieć tej huśtawki nastrojów, w ostatniej chwili ktoś się zmienia, no bo wcześniej, wcześniej miał być zupełnie inny rywal i też stylistycznie chyba inny.
Tak, to wiadomo, właśnie no, nastąpiła szybka zmiana, praktycznie z dnia na dzień. E, mówiąc szczerze, nawet nie miałem okazji tego mojego przeciwnika gdzieś oglądnąć, obejrzeć. E, stwierdziłem, że to już nie ma sensu. Pierwsza runda po prostu będzie na, na, na rozczytanie, e, czym dysponuję i z czego, czego się tak naprawdę obawiać. No to fakt, było mało czasu. Jedyne co to wiedziałem, że mam dodatni bilans i że jest wyższy ode mnie. Nie wiedziałem nawet ile tak naprawdę. No ale no, myślę, że w walce akurat nie, nie, nie potrafił wykorzystać swojego dystansu e, i walka bardziej toczyła się na, na, na moim dystansie, także tutaj e, moje, czułem, że moje lewe proste dochodziły, tak, do celu.
Eliasz, nie lubię zadawać tego pytania tuż po walce zawodnikowi, ale co dalej?
No, mam nadzieję, że, że, że pokazałem, zaprezentowałem się na, na, na takim poziomie, na którym będzie zadowalający dla e, pana Babilońskiego i mam nadzieję, że do, do, ustąpimy do, dostąpimy do jakichś rozmów e, na temat jakichś tam kolejnych w przyszłości walk. E, też nie ukrywam, że to było też dla mnie tutaj dosyć szybki przeskok, bo o walce dowiedziałem się też w styczniu. E, oczywiście no, z takich, z takich propozycji się nie rezygnuję. E, i na pewno wiem, że jeżeli będę miał troszeczkę więcej czasu na przygotowania, e, to, to te walki będą na jeszcze lepszym poziomie.
Krótkie podziękowania dla kogoś?
Tak, oczywiście podziękuję dla całego mojego teamu, dla wszystkich kibiców, którzy, którzy, których jest naprawdę mnóstwo, e, dla kolegów, koleżanek, e, którzy pomagali mi w przygotowaniach. E, no i z, za okazanie mi szansy, tak, szansy, szansy od właśnie pana Babilońskiego. No i wiadomo, sponsorom, wszystkim, których zapomniałem wymienić, bardzo serdecznie dziękuję.
To co, bardzo dziękuję za wywiad. Wczoraj rozmawialiśmy właśnie o tym, że to się wydarzy, to się wydarzyło. Także patrzcie i uważajcie, Eliasz Jankowski jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Będzie jeszcze walczył na pewno. Myślę, że Tomasz Babiloński tutaj da mu szansę. Czekamy na kolejne występy. Eliasz, dziękuję bardzo.
Tak jest, mam nadzieję, że takie będą i że jeszcze się pokażę z fajnej strony. Dziękuję bardzo.